Krzysztof Tuduj, koło Konfederacja. Zapraszam.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. No ja przede wszystkim na wstępie chciałem powiedzieć, że jestem skonfundowany trochę, bo pamiętam debatę nad przedłużeniem stanu wyjątkowego i powątpiewania lewicy i określanie, że tam na tej granicy to jest problem kilkudziesięciu osób. Tutaj z mównicy padło już dzisiaj, że lewica zauważa, że to jest problem dotyczący co najmniej kilku tysięcy osób, więc jestem skonfundowany i szczęśliwy, że coś dociera z powagi tej sytuacji, która rzeczywiście jest poważna. Panie ministrze, jeśli chodzi o mur, to trzeba powiedzieć, że on nie jest potrzebny, tylko absolutnie konieczny. I największy zarzut, jaki ma Konfederacja, bo Konfederacja od początku mówi, że mur po prostu jest konieczny, żeby ten kryzys na granicy zażegnać. I największy zarzut, jaki mamy, szanowny panie ministrze, to taki, że decyzja jest późno. Decyzja jest późno, jest przedłużony stan wyjątkowy. Państwo, panowie macie informacje z pierwszej ręki, macie informacje wywiadowcze, ogląd sytuacji od dawna, więc ta decyzja jest spóźniona. Obawę budzi to, jak do tej sprawy podejdziecie. Na początku pojawiły się zasieki 50-centymetrowe, które utrudniały przejście o 10 sekund, bo tyle zajmowało rzucenie kłody na to, czy rozszarpanie tych zasieków za pomocą prostych narzędzi. No, te 2,5-metrowe instalacje, czy około 2,5-metrowe, które też widzieliśmy, które montowali żołnierze, no to wydłużyły czas takiego nielegalnego przekroczenia granicy o minutę i no nie trzeba żadnej naprawdę wielkiej wyobraźni i tutaj, żeby wymyśleć, że takie drabinki to można skonstruować naprawdę szybko za pomocą sznurka, więc ta zapora skuteczna nie była. No i obawę budzi, jak teraz państwo na to patrzycie, czy chcecie powiększyć technicznie to zabezpieczenie znowu o metr czy o 1,20 m i wydłużyć przekroczenie nielegalne granicy o kolejną minutę czy o półtorej minuty. Więc bardzo ważną kwestią jest jakość tej zapory, którą państwo planujecie. No, czy to rzeczywiście będzie nowoczesna, odpowiednio wysoka na tej granicy grecko-tureckiej. Widzimy, że to jest 5, 6, może 7 metrów. Jest to naprawdę wysokie zabezpieczenie. Trudne do pokonania, trudne do podkopania również, bo cóż z tego, że jeżeli nie da się przejść górą, jak przekopanie się będzie rzeczą prostą. Także czy państwo patrzycie na tą rzecz kompleksowo? Budzi też wątpliwość czas realizacji tej inwestycji, bo za bardzo o tym nie mówicie. No, martwiąc się tą kwestią, Konfederacja składa poprawkę.
Jest to poprawka, która będzie dotyczyła tego, że raz w miesiącu na posiedzeniu Sejmu ma być raport ze stanu po prostu realizacji tej zapory, tak żeby Sejm był na bieżąco informowany o tym, jak się sprawy mają. Oczywiście no, ja podzielam obawę tego, kto to zrobi. Rozumiem pominięcie trybu zamówień publicznych. No tego nam jeszcze teraz trzeba, żeby procesy wydłużać i żeby to nie wiadomo ile trwało. To rozumiem, natomiast mam obawy, czy to będą znajomi królika, czy jednak dopuścicie polskich przedsiębiorców, którzy mają na pewno potencjał, żeby takie rzeczy wykonać. Na czas realizacji tej zapory potrzebne jest no, silniejsze wsparcie. Jest akcja Silne Wsparcie, to dobrze, ale szanowny panie ministrze, granica cieknie. No pytanie, czy to dalej jest do 10% prób nielegalnych przekroczenia granicy skutecznie przeprowadzanych, ale też informacje płyną, że cieknie. No tam odbywa się swojego rodzaju gra terenowa, tak, oczywiście trudno tu używać słowa gra, bo to są no, mało, mało przyjemne na pewno zmagania. Natomiast no, jest potrzebna na czas realizacji jeszcze większa ilość żołnierzy, funkcjonariuszy, żeby to zadanie spełnić. A jakie jest zadanie? Zadanie jest ze strony państwa polskiego zapanowanie nad granicą. Zapanowanie tak, żebyśmy mieli wszyscy pewną no, spokój i przekonanie, że rzeczywiście państwo polskie potrafi zapanować nad naszą granicą. Myślę, że to bezpieczeństwo Polski i Polaków jest dla wszystkich ważne i no dzisiaj nie mam takiej wątpliwości, jak miałem przy debacie o przedłużeniu stanu wyjątkowego. Także jest to sprawa ponad podziałami politycznymi i o to się trzeba troszczyć. Moim zdaniem to, co jest konieczne, to nie tylko mur czy ta zapora skuteczna, ale informacja. Te dwie rzeczy połączone. Informacja również płynąca z granicy, z tego, jak to wygląda i z całym szacunkiem nie przedstawiana przez rządową telewizję propagandową, tylko na przykład jak generał Polko proponował zespół reporterski Dowództwa Operacyjnego Rodzajów Sił Zbrojnych. W każdym razie niech, tak jak te zmagania są też na poziomie informacyjnym, presja jest informacyjna, tak my chcemy widzieć i chcemy mieć przekonane społeczeństwo nasze, że rzeczywiście to zagrożenie jest duże. Ale nie tylko. To, co tutaj padało, ważne jest, aby ta klarowna informacja poszła do tych krajów, skąd migranci przyjeżdżają, żeby poszła w języku migrantów, żeby poszły zdjęcia zapory nie do przekroczenia, żeby była po prostu ofensywa informacyjna, żeby tych momentami biednych ludzi też zmanipulowanych po prostu Uprzedzać za pomocą wszystkich możliwych środków, również w ich językach, również w mediach społecznościowych i po prostu czy to planujecie, czy jest jakaś realizacja tego? No i ostatni wniosek, no, a propos dmuchania na zimne. No państwo w ogóle nie, jakby to mnie przeraża, to znowu jest jakby powrót do tego grania w tempo i reagowania w tempo na sytuację. No, dzisiaj nie ma rozmowy o granicy ukraińskiej, nie ma rozmowy o granicy z okręgiem kaliningradzkim. No może by warto dmuchać na zimne, może by warto zastanowić się i już jakieś przygotowania czynić, gdyby ten kryzys miał się rozwiać. Ja rozumiem, są inne uwarunkowania, jest argumentacja, że takiego ryzyka nie ma, ale jednak jakieś istnieje i żeby się po prostu no, mleko nie rozlało. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Pan poseł.